Witajcie, dziś Petrolhead, pozdrawiam Was z Mescherin w pięknych okolicznościach przyrody oraz w towarzystwie naprawdę pięknego Mercedesa. Takie klasyczne mercedesowskie coupé. Samochód ten do testu udostępnił mi Szymon, mój dobry kolega, którego Mercedes C300 ostatnio był na próbie autostradowej. C-klasa była na sprzedaż. Ten oto Mieczysław nie jest, to jest weekendóweczka. No widziałem w komentarzach, tam się niektórzy buntowali i oferowali swoje usługi o takiej profesjonalnej i specjalistycznej wyceny internetowej tamtego samochodu. No tutaj na szczęście możecie ochłonąć. Zresztą, gdyby wystawiać ten samochód na sprzedaż, tani by on nie był. Jest ku temu kilka powodów. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się temu pięknemu Mietkowi z bliska. Kurczę pieczone. Starzeje się ten model jak winko. Oraz później skoczymy sobie na próbę autostradową. Autko fajnie się odpycha. Mercedes CLK 350 drugiej generacji. Jest to polift, rocznik 2006 w naprawdę pięknej konfiguracji. Dziś pokażę Wam, jak powinien wyglądać Mercedes, który ma najechane 199 tysięcy kilometrów, ale takie prawdziwe. No i tutaj zadanie dla specjalistów od tych wycen internetowych. Później wejdziecie sobie na OLX-a, no i zobaczycie, jak te Mercedesy wyglądają tam wystawione z tym samym przebiegiem. Wiecie, to jest tak, 100% zgadza się tutaj wszystko według WIN-u. Jest tutaj piękna konfiguracja, jest położona w ogóle ceramika, niektóre elementy oklejone są folią. To jest taka eksploatacja, nie taka, że tam wymienimy raz olej i tyle. No i też w ogóle jak ten samochód się prezentuje, jeśli chodzi o konfig, specyfikację. Jest to rynek europejski. Szymon tą maszynę w ogóle ma już w swoich rękach 8 lat. Ojej, w ostatnie 3 czy 4 lata zrobił z nią 6000 kilometrów. Także to już auto takie typowo weekendowe. W ogóle jak Wam się podoba ta generacja CLK? Myślę, że jest ładniejsza od pierwszej generacji. Mi się wydaje, że takie CLK jest nawet bardziej mercedesowate niż następca E-klasa w coupé. Kurczę, przecież to jest po prostu taki mały CL. Ja miałem w podobnej, w identycznej prawie konfiguracji CL63 AMG, a to jest jego taki mniejszy braciszek po prostu. Mamy tutaj oryginalny pakiet AMG, w którego w skład wchodzi no, zderzaki, progi, Układ wydechowy jest też zmieniony. To jest w ogóle oryginalne, proszę. AMG emblematy, nie jest to dokładane. Normalnie, według VIN-u jest ta loteczka. Zderzaki wyglądają tutaj zdecydowanie inaczej. Są tutaj jakby szersze w dolnej części. O, proszę, takie tutaj podcięcie i poszerzenie. Felgi też oryginalne, 18 cali, rozmiar opon 255 na 35 z tyłu. <laughs> Zobaczcie, w ogóle tutaj na środek tej felgi, jaka jest czysta. Czekajcie, jaka tutaj jest oponka z przodu, jest i węższa chyba jest. Tak jest, 225 na 40, ale jeśli chodzi o pakiet AMG, no to też tutaj mamy inny układ hamulcowy. Proszę bardzo, Mercedes-Benz, tarcze wentylowane, nawiercane i mordeczka, zderzak przedni. Też proszę, proszę bardzo. Tutaj wszystkie są prawdziwe te krateczki i to jest, proszę Państwa, nie jest to plastik, jakieś takie aluminium. Tutaj też jest wlocik, po drugiej stronie sytuacja jest identyczna. No i grill, tutaj też wszystko prawdziwe, bez żadnego fejku. Reflektory są biksenonowe. Zobaczcie, w jakim one są stanie. Jeśli chodzi o wygląd, są one takie charakterystyczne dla Mercedesów z tych lat. A wiecie co? Zrobimy sobie coś jeszcze, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. No bo oczywiście auto jest dwudrzwiowe i nie mamy tutaj słupka B. Przeparkuję samochód w słoneczko. Też sobie go obejrzymy w słońcu. Boże, tutaj na lakierze naprawdę to aż strach dotykać tego samochodu. Skręcimy kierownicę, by to wszystko korzystnie wyglądało. P. Gasimy. No i to jest taki prawdziwy Mercedes w nadwoziu coupé. Proszę. Kurczę, ta linia. No to jest właśnie to. To w ogóle z tej perspektywy, jak tak się patrzy, no to wygląda jak CL Mercedes. Są to naprawdę piękne samochody i myślę, że już jakiś czas temu osiągnęły one swój dołek cenowy. Myślę, że w ciągu 2-3 lat strasznie one podrożeją. Ja pierniczę, w ogóle łatwiej jest tutaj wymienić to, czego ten samochód nie ma. Więc tak, pakiet AMG, no szyberdach, jakieś rolety. Nie ma on wentylowanych foteli, Webasto i chyba takiego alarmu. Kurczę, na pewno to jest alarm? Na środku po prostu brakuje takich dwóch przycisków z ikonką podnoszonego auta. To jest chyba, nie wiem, żeby alarm się nie włączał. Może alarmu nie ma, nie wiem. No, zajrzyjcie do środka. O, tutaj te przyciski powinny być. Możecie napisać w komentarzu. Chyba alarm, ale nie wiem. Alarm, Webasto, wentylowane fotele.
I keyless go, o. A tak to na grubasie. Też silniczek, o silniczku sobie zaraz pogadamy, ale co, 272 konie mechaniczne w takim aucie. No to już naprawdę jest czym jechać. Bagażnik jest spory. Ogólnie auto oparte jest na Mercedesie klasy C, 203, ale was tutaj oślepiłem. Tutaj nie mamy koła zapasowego pod spodem, ale te moje rzeczy akurat włożyłem, dlatego jest tutaj porządek. Zamykamy. Jest to oparte na podwoziu C-klasy, ale następca E-klasa w coupé, bo E-klasa w coupé jest następcą CLK, nie C-klasa w coupé, też jest oparty na podwoziu C-klasy. To jest w ogóle dla mnie strasznie dziwne, że C-klasa w coupé i E-klasa w coupé są oparte na 204 po prostu, oba te samochody. Dobra, zajrzyjmy sobie do środka. No, proszę bardzo, tutaj nie ma słupka B. Jak to dobrze przecież <laughs> wygląda wszystko. Z tyłu, no to już nie będę tutaj wchodził, się wpychał, Szymon właśnie mówił, żeby uważać. Wszystko to jest, kurczę. Tutaj jest wszystko jak nowe. Tutaj też jest taki plasticzek, ale jest on miękki. Podłokietnik, nie będę tutaj wsiadał. Nie, jak ma 8 lat ten samochód, mój kolega, no to gdzieś tutaj 7 osób jechało z tyłu jedynie. Proszę bardzo. Ok. Ogólnie w środku są rewelacyjne materiały, to jest ekstremalnie miękko. Ciemne drewno, które jest bardzo rzadko spotykane w CLK, generalnie tak na ciemno skonfigurowany jest ten samochód. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem eukaliptus. Tutaj skórka, to zobaczcie, taka pofałdowana. Tutaj jest miękko, tutaj też tkaninka, miękko, cały boczek jest miękki. No, panel szyb, w ogóle chyba nawet ceramika jest położona na te drewniane panele. Fotele też w pakiecie AMG są one inne, są one elektryczne, z pamięcią. Proszę bardzo, są również pompowane. Elektryczna. Jest tutaj nawet kierownica. Strasznie dopasiony egzemplarz. No i po wejściu do środka od razu widzimy, że kierownica też jest z pakietu AMG. Środek generalnie, no to co, taka kierownica poliftowa, jak tak po prostu widzimy. Kierownica poliftowa, taką podobną miałem w CLS-ie. Środek był identyczny. Jednak jeśli chodzi o pakiet AMG, no to tutaj z zewnątrz jest ona inaczej po prostu wyżłobiona. No w AMG, w CLK, w takim 6.3, no to chyba tutaj jest po prostu takie podcięcie, inna jest troszeczkę, ale tu wszystko jest zbliżone. Nawet są tutaj manetki, liczniki, prędkościomierz do 260 km na godzinę i tutaj jest też takie aluminium jakby pomiędzy nimi, srebrne, tarcze są białe, bardzo ładnie to wygląda. W ogóle jak co? No, odpalmy sobie. O, kierownica od razu tutaj schodzi w dół. Są tutaj też, proszę, podajniki pasów. Dziwne, bo ja w CL 63 AMG nie miałem 216.
O! No i tutaj po środku mamy komputer pokładowy, różne opcje, radio, ustawienia. O! Tyle przez 4 lata zostało tutaj najechane jakoś. 6400 kilometrów. Deska rozdzielcza charakterystyczna jest dla Mercedesa CLK. Nie jest ona taka jak w C-klasie. Może kilka elementów tutaj znajdziemy jak w C-klasie. Na przykład to, mi się wydaje, że to jest z C-klasy. Ale kierownica no już CLK, CLS, E-klasa. Liczniki no to też CLS albo E-klasa. Chyba nawet E-klasa raczej, 211. No i proszę, tutaj też komandzik taki. Wcześniej było tutaj NGT1, chyba nie pamiętam tej nazwy, a tutaj jest NGT2, NTG chyba, nie wiem, możecie mnie poprawić w komentarzu. No i przyciski też są inne tutaj, jak to jest polift. W przedlifcie te przyciski są po prostu takie półokrągłe, trochę jak w takim pilocie do telewizora. No i co, tutaj brakuje jedynie właśnie wentylacji, no i tego chyba alarmu, czegoś w tym stylu. Tak, to nawet tutaj fotochrom. Fotochrom, zobaczcie, tutaj wkład ma też taką rameczkę. Lusterka są elektrycznie składane, czujnik deszczu, zmierzchu, parktronik przód, tył, zmieniarka CD. A proszę bardzo, też to jest fajne. Schowek, zajrzymy do schowka. No właśnie, tutaj jest zmieniarka CD, cały pakiet dokumentów. Proszę, nawet etui na dokumenty oryginalne AMG, ale to jest też ciekawe. Proszę bardzo, myślałem, czy tutaj prezentować w tych okularkach, bo to są oryginalne okulary AMG z ASO. No, pod te auto, pakiecik AMG, wszystko pasuje. Kosztował mniej więcej 2000 zł. Szmatka oryginalna. Nie, ja się boję w tych okularach prezentować, nawet ich nie nakładam. Ale tak to schowek jest calutki, mięciutki. Wszystko opada delikatnie. Jest miękki, w ogóle wspaniałe materiały tutaj w środku, deska rozdzielcza jest miękka, tutaj jest miękko, tutaj jest miękko. Nie ma tutaj prawie twardych elementów, dopiero to jest twarde. Wszystko jest świetnie spasowane, nic nie trzeszczy. Wyobraźcie sobie, no 199 290 km ma ten samochód, a jeśli jedziemy tutaj po kocich łbach, to nawet nic się nie odzywa. Zobaczcie na tą kierownicę, jak ona wygląda. A jak wygląda w tych egzemplarzach wystawionych na OLX czy tam Otomoto. To jest praktycznie wszystko jak nowe. Proszę, fakturka, te przyciski. Lewarek normalny, skrzynia siedmiostopniowa, to już taka nowoczesna jak tyle biegów. No i tutaj manualny tryb, tryb sportowy i tryb komfort. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. No i tutaj mój zestaw, system multimedialny, no to widzę tutaj jest na MP3 nawet. Czytnik, nie, zmieniarka jest na MP3, bo 95 utworów i CD5. To fajnie. Mapa. Proszę.
Nawigacja, telefon, wszystko tutaj też działa. Telefon. Proszę bardzo, to jest oryginalne akcesorium Mercedesa, podłącza się je. No i możemy sobie podłączyć telefon na Bluetooth. To się dokupuje po prostu do Mercedesów. Ale wiecie, to nie jest żadna rzeźba, to jest oryginalna rzecz. Coś tutaj jeszcze? O, i tutaj jest jeszcze schowek. Wyprostujemy może koła. No i co? Zajrzymy jeszcze pod maskę. Gasimy. A pod maską V6 M272, 3,5 litra. Akurat w CLK 350 nic tutaj nie jest oszukane z nazwą. 350 no to 3,5 litra, wolno ssąca benzynka, 272 konie mechaniczne, 350 Nm. No wyższa była tutaj jedynie 500 i już AMG wersję. Ale wiecie, jak auto ma 465 cm mniej więcej długości, waży lekko ponad 1600 kg, jak zobaczyłem chyba 1612 kg, 272 konie mechaniczne, producent deklaruje 6,4 sekundy do pierwszej setki. A prędkość maksymalna to 250 km na godzinę. Zużycie paliwa w zasadzie no 14,3 w mieście, deklaracja, poza miastem 7,3, średnio 9,9. Mi się wydaje, jak już dzisiaj kilkadziesiąt kilometrów zrobiłem tym autem, raczej by się to zgadzało. No co jeszcze z takich informacji, no mamy tutaj napęd na tył, chyba nawet nie było CLK z napędem na wszystkie koła, a skrzynia biegów to 7G-tronic. I co, myślę, że ja tutaj mogę zamykać maskę. No i co, ja tutaj się pakuję do środka i cisnę na kołbasę, na degustację. A, kołbaska, palimy maszynę i przy tym soundcheck. Jeśli mamy pakiet AMG w takim CLK, wydeszek też już jest fabrycznie delikatnie dziabnięty i to jest wszystko też według VIN-u. VIN normalnie, VIN policaj może przyjechać i nas kontrolować. Nie będzie tutaj żadnych zgrzytów. No i dobra, co? Kasujemy zużycie paliwa.
Będziemy cisnąć. Na razie klimatyzacja jest włączona, ponieważ dziś jest, kurczę, 24,5 stopnia. Jeśli chodzi o czas od 0 do setki, no to kurczę, trochę tutaj trakcji nie miałem. Zresztą nie wiem, czy będzie widać to na nagraniu po liczniku, że buksowały koła po prostu, że ekran nie będzie się trząsł. Ale no kurczę, gdyby zmieniono opony, to myślę, że 6.2, 6.3 nawet tu byłoby osiągalne. No 6.4 wpisane, 6.55 my osiągnęliśmy. Także jest ok. Bardzo zdrowy samochód. Ciekawe, jakie tutaj wyjdzie 100-200. Na razie na klimie. Skrzynia biegów na S. No i co? No, elegancko. No widzicie, tak z rolki to już spoko. Jest tutaj wolno ssący silnik, on płynnie sobie rozwija moc. Ale tak startując od zera, no na tym starcie, to naprawdę te oponki, no te oponki, kurcze pieczone, do cholery jasnej. Ale fajnie, jest tutaj czym pocisnąć. Wiatr mamy dzisiaj boczny, mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie. Ale tutaj Polizei, Polizei, 1, 2, Polizei, 3, 4. Dobra, ale się wkręciłem strasznie. To Niemcy, niemiecka strona. Wyłączamy tutaj klimę. Kamera nagrywa. No i ciśniemy. No nie, nie wierzę. Ciężarówki się wyprzedzają. Nie zmierzymy sobie do drugiego <laughs> mostu. Nie zmierzymy sobie do drugiego mostu prędkości. Aby ładna tutaj nawet była. No nic, będziemy musieli po prostu 100-200 sobie zbadać już. Jak będzie równiej. No szkoda. Pomiar do drugiego wiaduktu, nie mostu. Też jest to bardzo ważna sprawa. Oj, szybszy tutaj jest ten samochód od C-klasy, C300 4MATIC, która ostatnio pojawiła się na kanale. Ciekawe, jak z aerodynamiką takie CLK wypada, ale myślę, że całkiem spoko. Tutaj cisnę sobie bez kickdowna. Drzwi nie mają ramek na szyby, także tutaj naprawdę spoko wyciszenie jest, jak na ten typ szyb. Patrzcie, bez kickdowna tak sobie tutaj można normalnie jechać. Nie wiem, chyba 200-250 też tutaj trzeba będzie zmierzyć. Okej. Tutaj powoli sobie zwolnię.
I albo zbadamy sobie prędkości obrotowe. O. To tak jest 140, to jest 2398. Zwalniamy do 120. 120 licznikowe to jest 2000, lekko ponad 2008. I przy stówce 100 km na godzinę. Najwyższy bieg tutaj dobijam, bo on już chce tutaj mi szósteczkę nawet dawać. Ale da się te 100 km na godzinę, no dawaj. Kurczę, z górki źle. To jest 1600... Nie, 1702. Okej. 100, 200, to za chwilkę może, za chwilkę sobie tepniemy. Dobra, to tutaj będzie pod górkę, później będzie z górki. Także mniej więcej, żeby się to wyrównało. Patrzcie, ale rwie ten samochód skubaniec. Nie, nawet tutaj pomiar będzie pod górkę. Zdecydowanie pod górkę. No, plus 1% i 19 sekund. Ja pierniczę. 19 sekund? Plus 1 pod górkę? No dobra. Tu sobie tak już depniemy trochę konkretniej. O, i odpuszczamy, bo wyprzedzanko. Jak tam średnie zużycie paliwa? 14,8 litra na 100 km. Nieźle, ale to jest odświeżanie, nie jest aż takie szybkie. Dopiero później będzie taki wiarygodny pomiar. I okej, tutaj jeszcze raz 100-200. Zaczynamy lekko pod górkę, później już będzie z górki. Tak, żeby tutaj było troszkę, kurczę, tak sprawiedliwiej. No i dobra, 0,2, minus 0,2%, 17,5 100-200. To super! Ja pierniczę, E55 AMG moje robiło 14,6, ale 354 konie miało. Dobra, chwilkę odpuśćmy, bo tu ludzie jadą, ale 251 było. No i oczywiście zupełnie przypadkiem zmierzyło mi się tutaj 200-250.
26, 84. Panie drogi, ten samochód już niedługo będzie youngtimerem, a takie sobie czasy tutaj robi. Ciekawe, czy tutaj jest kagańczyk, czy te 251, no nie wiem. Tak już kurczę musiałem hamować. Ja wiem, jak to brzmi, każdy tak mówi, że jeszcze by poszło, a musiałem hamować. No ale naprawdę, musiałem tutaj hamować. Ciekawe, czy jeszcze coś tutaj by się bujnął. No nie wiem, tutaj chyba pocisnę tak sobie spokojnie i w drugą stronę jeszcze zobaczymy, czy nie. Ale się cholernik buja. Dobra, tu już chyba zobaczymy V-MAX. Dole zahamowało. <laughs> Ale brutalny kaganiec. Jest tu kaganiec. 252 km na godzinę. 200, 250, 21 i 63 wyszło, ale 1,1% z górki. Te 26 sekund takie. 25, 26, to takie 200, 250. Ja pierniczy, no to co, jeszcze soundcheck, już w drugą stronę nie trzeba będzie cisnąć, no bo V-MAX już jak najbardziej jest. Ale to było, kurczę, takie... Tak jakby jeszcze ktoś chciał, ale... Nie, nie możesz. Soundcheck. Minus. No i dzida. Kurczę, fajnie. Tak jakby tak troszeczkę 350 zetowato. Coś takiego, tylko troszeczkę ciszej niż 350Z. Nie. Fajnie się odzywa, fajnie. I okej, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten samochód wam się niesamowicie podobał. Jeszcze te średnie zużycie paliwa 17,4. Mam też nadzieję, że wam się podobała próba autostradowa. Wszystko jest odhaczone, obroty, przyspieszenia i tak dalej. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajta się.